Mhm. Mhm. Lecimy. Mhm. No to nie wiem, panie Gluhammer, no. Co mam ci powiedzieć? Niestety nie mogę powiedzieć panu nic, szczerze. Mhm. Żebym ja jeszcze u siebie gdzieś spadki widział, albo że mi internet nie działa. No to może, ale no. U mnie wszystko jest ok. U mnie wszystko jest ok i tutaj wiesz, nawet nie powiedziałbym, więcej jest na, że jest git niż, niż więcej jest, że jest nie git. <clears throat> So you know. Może re? Mm. No go. Dobra, no jak chcę. No jeśli ja mam dobrego hirka, on też ma dobrego hirka. No ma maga, mój kantruje magów, ale no niech będzie. Andal na... <laughs> Dobra. Kolejny mirror. Nie chcę, no to... Będę kumpel, no. Raz na jakiś czas. Może ja tej puszki pierwszej nie podnosić. Podnoszę, jak jestem magiem. O kurna, on ma way better combo. Huch. Mm. No, on ma w chuj lepszą parę niż ja. Lokaj. Lokaj, który będzie pierwszy na midzie prawdopodobnie, więc uff. Bardzo źle. Mm, Diplo? Diplo leadership. Ja jebie. Ale syf. <clears throat> Mm, turbo syf. Proszę nie mlaskać. Nie wydaje mi się, żebym mlaskał. No ale może. Mm-hmm. Robisz predykcję, szefie? Poprzednia była na wina.
Dobra, rozpocznij przejdę wydanie, stary wygra tong, poszło. Nic mi nie rżnie, panie Lipski. Wydaje mi się, że jak pół na pół jest, pół na pół są głosy, że coś tnie i nie tnie, no to raczej chyba po stronie Twitcha niż po mojej. Cały czas. Tak to by wszystkim, jakby to była moja wina, to by wszystkim jebało, a nie. Więc I don't know. I don't know. Dzisiaj stream dla wybranych. Aha. Mm. Dobra. Jedziemy. Może sportowy figielek na lepszą figurkę? Nie, nie, nie. Żadnych figli. Zastanawiam. Zastanawiam, czy ja chcę robić te krasnale. Chuj. Oho. Znaczy i tak mam gorszą parę, więc ja muszę gdzieś tutaj jakąś akcję rozegrać. Ja fakt, że napierdalam się z nimi na trawie. To jest giga przypał. Mm-hmm. Moral za to chce mnie jeszcze jakoś tam kernąć, bym powiedział. Pira ze drzwi. Oj, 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 oj. Zrób tak. Dobra. Hop. Hop. Tego tu, tego tu, tego tu, tego tu, tego pach. Ciach, pach, pach. Tu skip. Nie wiem, czy to jest dobry trade ogólnie to, co robię. Ale kurde, gaci basują. Uh, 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 uh. Dobra, poszło. Jeżeli teraz nie dobiję levelu, a sobie kupimy magię. Mhm. Dobra, kupujemy magię. Dobra, ciach. Dobra, kamienia nie podnosiłem, więc muszę jeszcze zadbać o kamień potem, nie? Po pierwsze, kupuję magię całą. Dobra, idziemy.
Czekaj, no co ja grałem? Na Lokaja grałem, nie? Dobra, jakaś puszka niby się tam jedna, dwie już pojawiła. Drewnem troszkę ciężej, no ale cała magia jest, tak? jeden, jeden, sześć, Advent Ziemia. Więc zajmie jakieś tempo. Scouting? Nie, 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 musimy, musimy tą magię, wydaje mi się, że jak najszybciej zrobić. Bo tak to bym miał co? Miałbym Advanced Diplo, Scouting, dwie magie i to już tak nie byłoby tak pięknie, wydaje mi się. Jeżeli nie byłoby puszek, no jakieś puszki się już pokazały, więc... Prawda też duele Unicorna, ale nie chcę tego grać. Może tak pod jednorogi zagrać? No i tak, granie przyrostu na, na Lokaja i na Necro, które miałoby mi osiąść na midzie, wolałbym nie. Wolałbym nie. Klątwa ramki. trzy, dwa, jeden, pipu pog. Dobra, drewna tym razem mamy wpytę. O, fu, dobra, zróbmy tą gildię, zróbmy to i zróbmy sobie, nawet niech będzie to. cztery, trzy, pięć, pięć, niedobrze. Tym bardziej, że D J ma farta do tych wampirów, więc ciężko to widzę. Mm-hmm. Dawaj wyzwanie, nie łatwizny, dawaj koniki. Przecież że zanim postawię te konie w double bolidzie, to on już mi pewnie wiedzie na biom. Pewnie tak to się skończy. No tu raczej elfy krasnale albo dwa razy krasnale. Mm. No musimy znaleźć jakiś start na pewno. Żadnych dueli. Jedyne co jest dobre w tej grze na razie to jest to, że kupiłem magię, tak? No i ten rozwój nie jest trollowany. Mhm. Mhm. Zaś się poszaleli z tymi koniami, o tu! Tu se konia, albo tam konia se na dole sam se podotykajcie, a nie mi każecie jednoroga grać useless. Czy jednorogi są turbo useless. Mhm, mhm. Są turbo useless i jeszcze żeby to wybudować, to muszę zrobić Pegazy, zrobić Dendy i dopiero mogę jednoroga. Mhm, mhm. Mhm. Dobra, jak zrobić koniki, dam suba na miesiąc, ale zawsze coś. Hm. Mocno się targuje, mocno się targuje widzu. Donek też wleci. Mhm. Aha.
Wtedy będę paid aktorem dla, dla D J-a, tak? Mm-hmm. Dam pięć gifted za koniki. Też dam suba. No, z tych widzek, zaraz każdy z subem tutaj będzie. Mm-hmm. Kolejny bastion. Na tym randomie to ja głównie dostaję co? Bastion i Fortress. Mm, dam suba za koniki. Uhu, hu. Znaczki już się w oczach. Ta, ta. Ta, ta, ta. Właśnie nie potwierdziłem, że coś będę robił, widzu, no. Jakbyś dostał sto gifted subów, to byś pewnie zrobił, co? To sto gifted subów? Jasne, że tak. Mhm. No i co on tak długo robił? Pewnie jakiegoś treżura. Oj, D J, D J. Mogłem grać z tobą te mirrory, bo mirrory się w dużym stopniu opierają na nagraniu dueli i bym wyszedł na tym lepiej, zdecydowanie lepiej. Tak to zostałem wydymany. Za moją zgodą. To najlepsze. Oj, oj, czemu dostałem jakiegoś przygłupa Rylanda? To już chyba wolałem tą gemkę, szczerze. No tak. A nawet tutaj nie spaliłem. Ojej, ojej, ojej. Ojej. Się nie mam puszek i gram na, na nekro. Więc giga przypał. Yikes. Giga yikes. Nie, nie myślałem, panią, num, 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 num.
Mm, super ten template, mam nadzieję, że nigdy nie zmienisz gry na streamie. Cieszę się, panie Buziaczku, że ci się podoba. Witam mojego ulubionego widza. Mm, mm. A jak pierdolisz, to powiesz, że od początku chciałeś grać inaczej, ale to dla widza. Mm, jakby się uparł, to i mógłbym te konie grać. Mm, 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 mm. Jakiego? Ulubionego. Od tyłu. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Tu, tu, tu. No nie wiem, no jestem, jestem trochę mad, szczerze, bo ta gra to jedno wielkie gówno. Widzę dwie jebane puszki. Kupić magię, żeby nie móc nic zrobić w tej grze, to taki troszkę hit. Jeszcze Castle na midzie, zajeb mnie. Ajku, zajeb mnie. Jeszcze Castle jest na midzie, widzu. Ramp ci nie służy? No w większości rampów to jest jakieś T F gamy. Hmm. Nic nie mogę w tej grze zrobić. Dobra, poddajemy to. Mogłem grać tego Mirrora i go tym Fafnerem zruchać. No, czemu ja mam za dobre serce dla tego D J? Miałem antymaga na maga. Można było grać przyrosty z jednej i drugiej strony. Ajajaj, ajajaj. Oho! Ktoś się wpierdolił na, na deskę właśnie. W sensie nie, żebym jakoś się mocno tym przejął, kiedy ta gra była z bomby przegrana. I... Dobra, następnym razem gram tego antymaga na maga, no. Dobra, cyk. Jednak tego Fafnera wolałem. Wtedy. Go. Mhm.